Dzień dobry, nazywam się Anna Sikorska i zapraszam Was na spotkanie z dwiema książkami o pojazdach, motoryzacji. O czym szumią wierzby już opowiadałam, więc tylko wspomnę, że jest to opowieść o ropuchu między innymi w tym tomie, który jest niesamowitym fanem motoryzacji, takim wielkim, że aż zbzikował na punkcie samochodów. A więcej dowiecie się w opinii wcześniejszej i na blogu. A teraz przejdziemy do książki Dana Zettwocha Samochody i ich fascynujące silniki. Seria Naukomiks już ma kilka tomów. Mamy wśród nich opowieści o dinozaurach, robotach i dronach, rekinach, kotach. No i teraz przyszedł czas na samochody. Każda z tych opowieści pozwala nam pięknie poznać historię różnych rzeczy. Dowiadujemy się, jakie były początki, jak wyglądały zmiany. No i oczywiście są to historie przeplatane, informacje przeplatane komiksem, dlatego jest to Naukomiks. Pokażę Wam, jak to w środku wygląda. Z jednej strony mamy takie ilustracje uświadamiające, opisujące różne ważne rzeczy, ale w lekkiej formie, a z drugiej strony komiks. I w takim komiksie dowiadujemy się, z takiego komiksu dowiadujemy się bardzo wielu rzeczy. Jak wyglądały pierwsze silniki, w jaki sposób zmieniano różnorodne pojazdy. Ba, dowiemy się, jak istotne było wynalezienie koła i że wynalezienie koła wcale nie było taką oczywistością. Do tego dowiemy się, jak bardzo zmieniło się podejście do kół, jak bardzo zmieniło się podejście do pojazdów i dlaczego mówi się o koniach mechanicznych, chociaż mamy do czynienia z pojazdem. Poznamy prekursorów różnorodnych prądów w tworzeniu silników, prekursorów długich podróży, niezwykłe zakłady, ale też całą masę różnorodnych wyglądów samochodów. Dowiemy się, dlaczego producenci czasami celowo zmieniają wygląd pojazdu, żeby zarobić. I dlaczego niektóre ozdoby były bardzo niebezpieczne dla życia.
Seria bardzo ciekawa. Jestem nią zachwycona. Ma wielki plus taki, że jest to kartonowe są to książki, bardzo dobrze zszyte strony i wszystko powiedziane w tak lekkiej formie, że jest to bardzo przyjemna lektura. Przyjemna, z bardzo dużą dawką wiedzy, przemycanej w postaci zabawnych historii i dużej ilości takich rozrysowanych informacji. Polecam i do zobaczenia.